Witajcie kochani, dziś otwieramy portal energii roku dwa dwa sześć, roku, w którym marzenia zaczynają się materializować.
Witajcie moi drodzy, dziś będziemy rozmawiali o energii dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W odróżnieniu od dwa tysiące dwudziestego piątego, którego naprawdę wydaje mi się, że każdy odczuł na swojej skórze, jak to było zamknięcie cyklu, gdzie z jednej strony pokazała dziewiątka na wadze zdrowotne, medycyna, opieka, pomoc, ratunek, a z drugiej strony wojna, oczyszczenie, zakończenie cyklu, żegnanie starym i rozstawanie się. Każdy z nas poczuł tą energię dziewiątki w tym roku na siebie. I teraz oczekujemy nowego cyklu, początek nowego, nowatorstwa i wchodzenie w energię jedynki w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Nazywam się Diana, jestem cyfrowym psychologiem i numerologiem i po prostu przewodniczką dusz i waszych serc. Zrozumijmy jedno, że oczywiście jest kod, energia, cyfra, arkan, który wpływa na wszechświat, na ziemię, na to, co się dzieje za oknem, na pogodę i to dotyczy wszystkich, ale każdy z nas też ma swój indywidualny kod roku, który teraz pomogę Wam wyliczyć, żeby zrozumieć, z jaką energią będziecie mieli do czynienia w następnym roku. Kod dwa tysiące dwudziestego szóstego roku musimy policzyć tak jak wszystkie inne kody, czyli sumować e, tą cyfrę do jednoznacznego, czyli dwa plus dwa plus zero plus sześć, co nam daje tak naprawdę dziesięć, a dziesięć, jeden plus zero równa się jedynki. Nowy początek, nowatorstwo, nowe zaczynanie, tworzenie, działanie, to jest energia słońca, energia działanie i tutaj już poczujemy, że coś się zaczyna dziać, rozkwita się, pojawia się nowego, możliwości. Podróży też tutaj e, jak najbardziej, bo to są nowe kierunki, nowe miasta, nowe rzeczy, które możecie zobaczyć, czy możecie się mm, spotkać, nowych ludzi, nowe projekty, nowa praca, nowe relacje, nowa rodzina. Ale ta jedynka, czy kod dwa tysiące dwudziestego szóstego roku jest znacznie głębiej. Daje nam mm, do zrozumienia, że ta jedynka, to liderstwo, to działanie ma iść przez serduszko, dlatego że mamy dwie dwójki i szósteczka. Każda z nich jest bardzo miękka, kobieca energia. Dwójeczka to jest o empatii, o współpracy, o tolerancji, o intuicji. Szósteczka jest o miłości, o sercu, o komforcie, więc działanie mamy robić, mamy wybierać tylko i wyłącznie z serca. I pamiętajmy, że to jest nowy cykl, nowy początek, który zakłada cegiełkę w kolejnych dziewięcioleciach naszych, dziewięcioletnim cykle, czyli to, co robimy, to, co zrobimy, to, co zadziałamy w tym roku dwa dwa sześć, rezultaty będą się rozwijali na kolejne dziewięć lat. I czy potrafimy nasze marzenie przekształcić na cele, to jest to pytanie, ale o tym trochę później. Teraz powiem Wam, jak wyliczyć każdemu z Was swój indywidualny kod tego roku, bo jedna rzecz to jest pogoda za oknem, a druga jest pogoda w domu. Czyli ten kod roku, który działa na wszystkich, ta energia, która wpływa na wszystkich, to jest jedno, ale każdy z Was też ma swój indywidualny kod roku. I teraz, żeby wyliczyć swój indywidualny kod roku, wystarczy sumować dzień urodzenia z miesiącem urodzenia i z kodem roku dwa dwa sześć. Dla przykładu, ja jestem urodzona szóstego zero ósmego, czyli ja dodaję sześć plus osiem i plus kod roku dwa dwa sześć, jedyneczka. sześć plus osiem, czternaście, plus jedyneczka, piętnaście. piętnaście e, sumujemy do jednoznacznego, jeden plus pięć, szósteczka, czyli mój kod indywidualny roku dwa dwa sześć, szósteczka, mój rok, bo ja urodzona jestem szóstego, czyli te energie podwójnie będą na mnie działały. I jeżeli u Was wyszło tak samo sześć jak u mnie, to znaczy rok będzie o rodzinie, o domie, o, o tym, jak komfortowo Wy będziecie czuli w tym roku, jak nauczycie się stawiać granice, jak będziecie do wszystkiego podchodzili z otwartym sercem, miłością i tolerancją. To jest o rodzinnych sprawach, o wyjazdach rodzinnych. Szósteczka to jest też o tym, żeby zwrócić uwagę, to jest rok, kiedy możecie zadbać o swoje piękno, o swój wygląd, włosy, zęby i tak dalej, bo to jest o piękność. To jest rok, kiedy będziecie chcieli twórczo działać, działać coś z rękami, rysować, malować, grać, tańczyć i tak dalej. O też, też o rozwinięcie twórczości. Jeżeli mieliście marzenie nauczyć się tańczyć, to akurat w szósteczkę e, trzeba to zrobić. Mm, I szósteczka też e, o tym, żeby zrobić komfort, to jest o rodzinny dom, możliwe e, kupna e, właśnie nowego rodzinnego domu, gdzie będziecie obstawiali ten dom, jakby meblowali i tak dalej. Mm, więc to wszystko o szósteczce. Jeżeli u Was wyszło jedynka, czyli macie podwójną moc działania jedynek. Podwójna energia jedynki daje Wam podwójną moc działania, czyli tu i teraz, strukturyzowanie, analizowanie, planowanie i działanie od razu. Wejście w nowe projekty, w nowe działanie, przeprowadzki, zmiana miejsca zamieszkania, inny kraj, inne miasto, ogólne podróże, bo nowe miejsca, które możecie zobaczyć, to też w jedynkę. Jedynka daje Wam możliwość działać finansowo, biznesowo, nowe projekty, nowe inwestycje, to też można w, w jedynkę. No i jedynka to jest ogólnie, że będziecie mieli dużo mocy, energii, żeby działać, tworzyć, stawiać i budować coś nowego.
Jeśli u Was wyszła trójeczka. Trójeczka to jest gwiazda, to jest świecić się, to jest scena, to być widocznym, widocznym wśród ludzi, wśród znajomych, wśród w, mm, współpracowników, widocznym dla swojego e, pracodawcy. Ogólnie chodzi o to, żeby się wybić i być widocznym. To jest energia widoczności gwiazdy, świata. Trójeczka to jest o twórczości też i, i o macierzyństwie, bo jeżeli kobieta często jakby zostaje w ciąży albo wychodzi za mąż w dwójeczkę, w, w jedynkę albo w dwójeczkę, no i zostaje w ciąży i rodzi w trójeczkę, bo to jest też macierzyństwo, opiekuństwo, to jest energia opiekuńcza, to jest ogólnie o energii płodności, czyli coś, co będzie się płodziło, zwiększało się i rozszerzało się, czy to są projekty, czy też płodność, jakby macierzyństwo i rodzina. Jeżeli u Was wyszła dwójeczka, no to właśnie to jest e, działanie w parze, czyli często w dwójeczkę, w rok w energii dwójki kobiety wychodzą za mąż, pojawia się ten, ten sam mężczyzna. E, ogólnie to jest działanie w partnerstwie, partnerskie, jakieś zgody, działanie, praca. E, to też jest o tolerancję, o rozwinięcie psychologii, swojej intuicji i empatii do ludzi. Działanie przez kobiet i przez partnerów. Także dwójeczka to jest energia bardzo kobieca i intuicyjna. Więc ogólnie dwójeczka to jest o relacje i podejście do wszystkiego, osiągnięcie wszystkiego przez relacje. Jeżeli u Was wyszła piąteczka, to jest uczyciel, nauczyciel i uczeń, czyli uczyć się przez ten cały rok, dowiadywać czegoś nowego, czytać więcej albo pójść na jakiś kurs, jak mieliście marzenie, no, wyuczyć jakiś nowy język, to jak najbardziej i przekazywać tą wiedzę. Przez komunikację. W piąteczce wszystko przychodzi przez komunikację, przez znajomości, przez znajomości, przez kolegi do kolegi. Takim sposobem w rok od piątej energii przychodzi wszystko przez ludzi. Piątka to też jest działanie, to też są podróże. Piąteczka też w piąty cykl ży- życia zawsze spotykamy naszych nauczycieli, czyli jeżeli przychodzi w relację osoba w piątym cyklu, to znaczy, że to będzie karmiczna osoba, która będzie nas czegoś uczyła, jakieś lekcje, które musimy wyciągnąć z tych relacji. Czwórka. Czwórka to o stabilność, o budowę, o mm, projektów namacalnych, materialnych, o i też ciele i zdrowie. Czyli jeżeli chcecie e, sprawdzić swoje zdrowie, to zrobić check-up właśnie w, Czwórce jak najbardziej zadbać o swoje ciało, czyli fizycznie, czyli pójść na sport, jogę i, i tak dalej. W czwórce można inwestować, to długotrwałe inwestycje, jakieś stabilne inwestowanie. Można zacząć budowę. Czwórka też męska energia, więc wszystkie sprawdziany lekcje będą przez mężczyzn. Możecie mieć problemy z ojcem, z bratem, z wujkiem albo z jakimś mężczyzną, przez które będą przychodzili e, sprawdziany i lekcje. Czwórka dla facetów to często stają się ojcami w czwórkę. Jeżeli e, kobiety w trójkę stają się mamami, to e, matkami, to e, mężczyzny w czwórkę. Siódemka. Siódemka to jest o duchowy rozwój i też o mocne i częste przemieszczenie. To jest działanie, siódemka to jest energia ruchu, cały czas w ruchu, czyli będziecie bardzo dużo podróżowali, jeździli, zmieniali transporty, zmieniali miejsce zamieszkania możliwe, ale jeżeli chcieliście to zrobić w terenie. I siódemka to przez to, że będziecie chcieli, będzie Was ciągnęło cały czas bycie w ruchu, tak samo będziecie czuli, że chcecie być sami. Czasami na Was będzie napadała samotność, ale nie samotność takim sposobem, że Wam źle z tego powodu, a będziecie chcieli być samotnym, zostać sami i pomyśleć w głębi duszy, poszukać, pogrzebać, dojść do sedna. Będą pojawiali się pytania, dlaczego ja jestem na tym świecie, co ja tu robię, czy ta praca jest to, co ja chcę robić i tak dalej. Takie, takie głębsze pytanie, gdzie właśnie przychodzi duchowy rozwój. W siódemkę też bardzo często ludzie się rozwodzą, bo to jest właśnie ten okres, kiedy zadamy, zadajemy dużo pytań, nie znajdujemy odpowiedzi, chcemy po prostu skończyć wszystko i mocno działamy, nie myśląc po siódemkę od razu działam. U kogo wyszła ósemka, energia karmiczna, ale z jednej strony, ale z drugiej strony sprawiedliwości i balansu. Więc jeżeli do tej pory, tam poprzednie tam siedem lat, siedem cyklów robiliście coś nie tak, gdzieś e, skłamaliście, gdzieś oszukaliście, gdzieś nie zwróciliście długu, długu albo gdzieś e, jesteście obrażeni na kogoś i mm, relacje są popsute, to w tym roku właśnie tą karmę trzeba oczyścić. W tym roku trzeba zwrócić wszystkie długi i finansowe, i psychologiczne, i moralne, i wszystkie, pogodzić się z rodziną, z rodem, ze znajomymi, albo po prostu wybaczyć, zaakceptować, wysłać im pismo, napisać im pismo, niekoniecznie wysłać, ale przynajmniej oczyścić się od tej karmy. Bo w plusie, jeżeli cała karma jest oczyszczona i wy działacie i idziecie w energiach tak jak trzeba, to ósemka w plusie to jest bardzo mm, pieniężna cyfra przyciągająca finanse i możliwości. W ósemkę często zakłada się biznesy, podpisują się umowy, zakładają się firmy. Ósemka to też jest o tym, żeby w sądzie wszystko już fajnie się jakby skończyło, jeżeli wszystko było dobrze zrobione, to e, sąd ostatecznie jakby w ósemce e, w końcu się jakby wszystko układa.
Więc ósemka jest bardzo związana ze wszystkim jakby takim państwowym, regułami, papierami, umowami i wszystko ma być czysto. No i dziewiątka, energia, która była u nas w tym roku dwa dwa pięć, czyli energia oczyszczenia, ale też duchowego rozwinięcia i um, ratunku i opiekuństwa. E, czyli z jednej strony będziecie czuli, że niektóre rzeczy u Was odpadają, a proszę się tym nie martwić, bo zawsze koniec to oznacza nowy początek. Czyli to, co u Was odpada, proszę to odpuścić, nie trzymać siłą, bo będą potem siłą odbierali. Lepiej odpuścić dobrowolnie. Z jednej strony będzie oczyszczenie, z drugiej strony będziecie się czuli, że chcecie też duchowego rozwoju, będziecie chcieli zamknąć się, poczytać książki, zrozumieć w ogóle, o co chodzi w tym świecie i więcej będziecie chcieli pomagać ludziom, otoczeniem, czy samemu siebie. Każdy z nas przechodzi przez swój indywidualny kod duszy, energii i roku. Ale co jeśli ten kod da się w pełni aktywować? Właśnie dlatego stworzyłem maraton Kod Marzeń, Kod dwa dwa sześć, gdzie trzydniowy automaraton zupełnie zmieni Twoje podejście do życia, do poruszania się przez swoje energii. Gdzie w pierwszy dzień nauczymy się, w jakim cyklu życia Ty jesteś, jak współpracować z tymi energiami, gdzie są blokady, minusy i plusy, jak zrobić, żeby wyjść z tego wszystkiego i iść już w kierunku, a nie przeciw.
Drugiego dnia stworzy
Swoją indywidualną mapę marzeń, nauczy się wyliczać swoją indywidualną ścieżkę, swój indywidualny kod życia i kod szczęścia i zakodujemy Twoje dwanaście marzeń. Trzeciego dnia poznamy dziewięć programów Twojej duszy, przekształcimy marzenie w cele, przeniesiemy je w tracker działania i przyzwyczajeń i nauczymy się działać według energii każdego miesiąca roku. Miesiąc po miesiącu nauczę Cię, gdzie lepiej co robić, jakie marzenie w którym miesiącu lepiej zapisać.